I chłopaki jadą na zbiórkę. Witam. Pułkownik na krótko, czyli na pół długo. Ubiór jest prawidłowy.
To jeździ, to jeździ tak, kurwa.
Chris na długo. Ja jestem też tu na pół długo. Więc z przykrością muszę stwierdzić, że dzisiaj mamy ostatni dzień lata. A jak to wygląda? Tak wygląda. Tak wygląda ostatni dzień lata. No jeżeli chodzi o wizualnie, to wygląda to świetnie. Natomiast termicznie,
Ostatni dzień lata dopiero za dwa tygodnie będzie.
termicznie wygląda to marnie. Dzisiaj jest ostatni dzień lata.
A, dzisiaj, kalendarzowy.
No mówię dzisiaj, no.
A, kalendarzowy.
No.
Ale nie powiedziałeś, że kalendarzowy.
A propos, a propos pamięci, chcę, chcę nadmienić, że dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Alzheimera, Chris. Tak, tak, a ty jesteś zagrożony i teraz dałeś tego dowód. No, widziałeś? No, takich mamy w klubie, proszę ciebie, zawodników. No ale mniejsza o to, dzisiaj jedziemy. Toruń, nie rozpraszaj mnie. Toruń, zatłoczone Lipno tradycyjnie, tak. Bobrowniki zjeżdżamy na prom przez Wisłę, Nieszawa, Ciechocinek i tam zostawiamy pułkownika w Ciechocinku, bo tam jego jest dom, tam jest jego miejsce, a my wracamy na Toruń. Także jakieś sto trzydzieści dzisiaj nam wypali. Także ruszamy, chłopaki. Ruszamy. Piąteczka, piąteczka i jedziemy. No i powoli opuszczamy Toruń. Jedziemy przez Kaszczorek. Przyjechał cyrk do nas. Miasteczko wesołe też. Także myślę, że Chris nas zaprosi. Chociaż cyrk my z Chrisem to mamy tu na okrągło, jak wiadomo.
You know you did me wrong. Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop and got control. I'll leave you all the memories and go. I'ma go. Two hours conversation, and I know this isn't going nowhere. We both know that every time we try, we try something new. We got back to the old habits that we knew. Another hour, another question, and you know you're Already have the answer. We both know that every time we try, we try something new. We got back to the old habits that we knew. You know you did me wrong. Mm-hmm. Just one more cup of coffee before I go. Mm-hmm. I know I better stop and cut the show. Mm-hmm. I'll leave you all the memories and go. I'ma go, I'ma go. You know you did me wrong. Mm-hmm. Just one more cup of coffee before I go. Mm-hmm. I know I better stop and cut the show. Mm-hmm. I leave you all the memories and go. I'ma go, I'ma go. Now don't even try to put it on me. Find a better explanation for what you did. Maybe we're both to blame for what's going on. But now you're moving out and I'm moving on. Another hour, another question. And you know, you already have the answer. We both know that every time we try, we try something new. We got
I wjeżdżamy na nasz ukochany wąwóz Piotrków, Rębiocha. I wjeżdżamy. Podjazd pod wiatr. Wszystko razem.
new. Another hour, another question. And you know, you already have the answer. We both know that every time we try, we try something new. We got back to the old habits that we knew. You know you did me wrong. Mm-hmm. Just one more cup of coffee before I go. Mm-hmm. I know I better stop and cut the show. Mm-hmm. I'll leave you all the memories and go. I'ma go, I'ma go. You know you did me wrong.
I po siedemdziesięciu kilometrach jesteśmy jeszcze sporo przed Lipnem. Uważam, że dycha spoko. Jesteśmy teraz w miejscowości Trzebigoszcz. Trzebigoszcz. Tak, Trzebigoszcz. No, bym nie wiedział, gdzie to jest, teraz wiem. I wjeżdżamy do naszego klimatowego sklepiku na małe co nieco, bo nie mieliśmy żadnego bufetu po drodze. Teraz sobie tutaj coś wypijemy. Czas na ławeczkę na kole. dziesięć minut i jedziemy. Pogoda sprzyja, sprzyja, chociaż to jest ostatni dzień lata. No ale czuć, czuć, że jeszcze lato jest.
Tak, to tylko kęty, kęty.
No i ruszamy dalej.
I z lewej strony tor motocrossowy, czyli już jesteśmy przed Lipnem, może z dwa kilometry. Pochłonął trochę też osób śmiertelnych tu. Dość wymagający jest ten tor. No i wprawdzie jesteśmy już w słonecznym Lipnie. Nadmienię, że Chris tu kończył college, dlatego lubi tu tak jeździć. Zawsze ma tu jakieś miłe wspomnienia, nam opowiada. Jak tu do parku chodził z dziewczynami, z chłopakami. Jeszcze te wino patykiem pisane, jak tu pili, co tu się wyrabiało, ale wszystkiego nie mogę powiedzieć, nie mogę ujawnić. Pewne rzeczy muszę trzymać w tajemnicy. I już jesteśmy w centrum zatłoczonego Lipna. Powiedziałbym nawet zapchanego, chociaż dzisiaj widzę, jest tu nieco luźniej. Czarek się ogląda, ale to nie Warszawa, to jest tylko Lipno, a zatłoczone jak Warszawa. A my lecimy teraz na Bobrowniki, na prom. I z prawej strony ten zielony, okazały, dość ładny gmach. To jest szpital na obrzeżach Lipna, od którego lepiej się jednak trzymać z dala. Nie wiadomo skąd, ale pada. Stay. Ładnie, ładnie leje Chris. Chris, jedź, jedź, ty lubisz deszcz. Ale i ładnie pada. O, zobaczymy, jak wygląda. O, nadal, nadal pada, pada. Plandeki się już ubraliśmy. Tu jeszcze pod sklepikiem czekamy, aż przejdzie. No i przestało padać. Jakieś padało może około dziesięć minut. My chcemy tu na prom zdążyć, a mamy jeszcze dwadzieścia siedem kilometrów. Także będzie to nie wiadomo jak, czy zdążymy. Szosa mokra.
Ale bez deszczu, jedziemy.
Stop and cut the show. Mm-hmm. I leave you all the memories and go. I'ma go, I'ma go. Now don't even try to put it on me. Find a better explanation for what you did. Maybe we're both to blame for what's
I tak wygląda kilometrowy odcinek do promu. Taki szutrowy. No ale szosa tu daje radę. Za pięć minut mamy prom. I naprzeciw widać już Nieszawę. Prom dopływa. Także zdążyliśmy na sam styk. I już nadpływa nasz transport. Czarek Chris już w pogotowiu.
Every time we try, we try something new. We got back to the old habits. You know you did me wrong. Mm-hmm. Just one more cup of coffee before I go. Mm-hmm. I know I better stop and cut the show. Mm-hmm. I leave you all the memories and go. I'ma go, I'ma go. You know you did me wrong. Mm-hmm. Just one more cup of coffee before I go. Mm-hmm. I know I better stop and cut the show. Mm-hmm. I leave you all the memories.